trzynastego stycznia w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Zajezierzu zorganizowany został czwarty międzyszkolny konkurs kolęd i pastorałek dla uczniów z terenu gminy Sieciechów. Spotkanie rozpoczęła Agnieszka Popis, dyrektor placówki, witając zgromadzonych gości, wśród których znaleźli się między innymi Marian Zbigniew Czerski, wójt gminy Sieciechów, dyrektorzy zaprzyjaźnionych placówek oświatowych oraz uczestnicy konkursu wraz z opiekunami.
Serdecznie witam na czwartym konkursie kolęd i pastorałek w naszej placówce. Po raz kolejny organizujemy konkurs kolęd i pastorałek, aby w atmosferze bożonarodzeniowej kultywować tradycję kolędowania. W tym roku do konkursu przystąpiło, zgłosiło się dziewięćdziesięciu uczestników, którzy w kategoriach soliści i zespoły będą prezentować swoje umiejętności wokalne. Życzę wszystkim udanych występów, a publiczności miłych wrażeń.
Głównym założeniem konkursu jest pielęgnowanie pięknej tradycji wspólnego kolędowania.
Jednym z najpiękniejszych zwyczajów bożonarodzeniowych jest śpiewanie kolęd. Chyba żaden z narodów nie może się pochwalić takim bogactwem tych pieśni, jak naród polski. Większość z nich to przekazywane przez tradycję utwory, których autorów na próżno szukać wśród znanych poetów. W kolędach z pewnością odnaleźć można czystą poezję, najpiękniejsze pomysły muzyczne, ale również wiele śladów dawnych polskich obyczajów. Kolędy są częścią naszej historii narodowej. Jest ich wiele. Od, najwa- od najdawniejszych, staropolskich, do tych współczesnych. Od liturgicznych do pastorałek. Kolędy stanowią cenny skarb w naszym dziedzictwie kulturowym. By tak było, mamy obowiązek dbać o ten skarb narodowy, by go nie zgubić. Musimy śpiewać kolędy w naszych mieszkaniach, wspólnie, z ro- wspólnie w rodzinach i na różnych spotkaniach.
Zmagania uczestników konkursu, który został podzielony na cztery kategorie wiekowe: przedszkole i oddział przedszkolny, klasy jeden trzy, klasy cztery sześć oraz klasy gimnazjalne, oceniało trzyosobowe jury. Agata Samuś, absolwentka Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Puławach, Lucyna Maciak, pasjonatka muzyki oraz Zenon Krekora, emerytowany nauczyciel muzyki. Biorący udział w konkursie mogli zaprezentować swe muzyczne umiejętności, występując solo lub w zespole.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
I trzej królowie, i trzej królowie od wschodu przybyli. I dary Panu, i dary Panu kosztowne złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają król. Witają pasterze, śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Już gwiazdeczka się kolebie wysoko na niebie. Już ptaszkowie wyśpiewu lulajże Jezuniu. Idą trzej królowie w koronach na głowie, niosą sute dary Panu na ofiarę i wyschylże głowy, mówiąc tymi słowy: Boże pozdrowiony Jezusie zrodzony.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serce ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Ja do ciebie, mały Jezu, muszę znaleźć drogę. Gdzie ty mieszkasz, to mi powie, w Gdańsku czy Krakowie. Lali, lali, li, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Słucham jak mój zegar nucy, lecz nic nie rozumiem. Może jesteś królowy, tu jest. Lali, lali, li, gdzie ty mieszkasz, gdzie? Lali, lali, li, powiedz mi. Betlejem dzisiaj, Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze Śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodzi się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze z zimna, nie dała mu matusia sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matusia sukienki.
Oj, maluśki, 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 jako rękawicka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Czy nie lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany nie wyganiał ciebie.
Śpij, syneczku, zamknij oczka, do stajenki przyszła nocka. Pierwsze gwiazdy już na niebie, blask w kolędowy czas. Śpij, syneczku, czuwa świat, rozświetlone okna chat. Kołysankę śpiewa matka w kolędowy czas.
Narodził się, Bóg stąpił na ziemię, narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Na pasterkę, na pasterkę, chodźmy wszyscy, noc zimowa, wigilijna, gwiazdka błyszczy. Hej kolenda, hej kolenda, dziś pasterka, noc zimowa, wigilijna, radość wielka. Hej kolenda, hej kolenda, dziś pasterka, noc zimowa, wigilijna, radość wielka.
Witaj Jezu, powie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wybrał czas mocy. Co się narodził tej nocy, byś nas wybrał czas mocy. Witaj Jezu nam zjawiony, witaj patrioć narodowy, razy tak przed wieku wiekiem, a teraz nad i człowiekiem. Razy tak przed wieku wiekiem, a teraz nad i człowiekiem. Nie miały aniołki choinki na święta, o choince dla nich nikt tam nie pamięta. Popatrzyły się na siebie, wywierciły dziurę w niebie. Oho, ho, oho, ho, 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 ho. Złapały za dziurkę największą choinkę, przywiązały do niej bardzo dużą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę w niebie. Oho, ho, oho, ho, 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 ho. Na święta zapraszamy jodełkę zieloną, rozświetlą na niej światła, złociście wesoło. Kolęda świetlista rozprasza nocy mrok, z uśmiechem nas wita w roku nowy rok.
Wszystko się raduje na tym Bożym świecie, więc i ty, Maryjo, dziś nie płacz nad dziecięciem. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj przy sercu swoim. To święte dziecię Boże, choć stani pośród koni. Lulaj go, matko, lulaj, lulaj, gdy w śnie odpoczął. Niech czuje twoje ręce, on wierzy twoim oczom.